Układ, który ma za zadanie właśnie pokazać indukcyjność cewki. Ta cewka ma indukcyjność jednego milihenra. Teraz po przyłożeniu nie świeci się, po odłączeniu się świeci. Oczywiście są styki trochę nie ten tego, więc to nie działa tak, jak chciał. Teraz sprawdzimy, jak się sprawdzi taka cewka, którą sam zrobiłem, jaką, czy ona ma większą czy mniejszą pojemność. Dobrze, już ją podłączyłem. Teraz sprawdzamy. No, nie wiem. Wydaje mi się, że trochę ma słabszą jednak pojemność, bo ten drut on jest nie jest tak cienki, jak mógłby być, wiadomo. No ale można oczywiście zbudować większą. Tak, żeby miała większą e, tą indukcyjność. No i tak, to działa w taki sposób, że cewka, która przy podłączeniu generuje napięcie, które jest odwrotne i dzięki temu odwrotnie podłączona dioda może zaświecić.